Telewizja Regionalna Krajna TV.
Niezawodność internetu z prędkością światła gwarantuje firma Redbi.
Tak, jest to prawda. 23 kwietnia wznawiamy funkcjonowanie targowiska miejskiego Mój Rynek w Więcborku. Jest to decyzja moja, ale też decyzja samorządowców powiatu sępoleńskiego. Wspólnie podjęliśmy decyzję, że od tego tygodnia wznawiamy funkcjonowanie targowisk na terenie zarówno Sośna, Sępólna, jak również Więcborka. Oczywiście te targowiska będą funkcjonowały trochę inaczej niż tak jak dotychczas znaliśmy to funkcjonowanie, ponieważ handel zostanie ograniczony do artykułów spożywczych, ogrodniczych oraz chemicznych. Chcemy w ten sposób po prostu umożliwić naszym producentom rolnym i lokalnym sprzedaż swoich produktów, a naszym mieszkańcom dostęp do dobrej polskiej żywności. Ograniczenia będą wynikały również z liczby osób kupujących, które będą jednocześnie mogły znajdować się na targowisku. W przypadku targowiska miejskiego w Więcborku ustaliliśmy wraz z zarządcą, że będzie to 125 osób maksymalnie jednocześnie przebywających na targowisku. Kolejnym ograniczeniem jest posiadanie maseczek, jak również prosimy mieszkańców, osoby, żeby były wyposażone również w rękawiczki. Na wejściu na targowisko będzie również osoba, która będzie miała środek do dezynfekcji rąk. Prosimy również mieszkańców, aby zachowali bezpieczną odległość, czyli minimum 2 metry pomiędzy klient, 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 sprzedawca, sprzedawca, sprzedawca. Wejście i wyjście będzie tylko bramą główną, także nie będzie możliwości wejścia na targowisko z innej strony, tylko i wyłącznie bramą główną, a to chodzi o to, żebyśmy logistycznie byli w stanie kontrolować ilość osób przebywających na targowisku.